Dobry bobry widzowie, dzisiaj stała się niewiarygodna rzecz, bo jeleń z 99 nocy w lesie może zginąć, dlatego musimy mu pomóc. A wy zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli chcecie, żeby jeleń żył. Słyszałem, że jak weźmiemy klasę <laughs> medyka, to możemy uratować szybciej jelenia, ponieważ on ma dwa bandaże, wtedy możemy szybciej go uratować. Dobra, jeleń powinien być gdzieś na początku. Tak podobno, ale... O, jest tutaj! O nie, musimy najpierw powiększyć naszą mapę. Jak powiększymy naszą mapę, to możemy go chyba uleczyć tymi bandażami i wtedy szybciej go uratujemy. Weźmy sobie teraz drewno. Uwaga, dodajemy i czy mamy? Wow, mamy drugi level! Nice! I teraz zobaczmy, czy możemy dać mu bandaże, ponieważ, <laughs> zobaczmy, uwaga. Yo! Uleczyliśmy go, widzowie! Tak, zróbcie właśnie tak. <laughs> Tak samo jak ja. I leczymy go jeszcze tutaj, jego róg. I okej, uleczyliśmy jelenia. O nie, obudził się. A! Zostaw mnie! Czy on mnie zaatakuje? Nie wiem. O nie, jeleń potrzebuje więcej pomocy. Może mu dajmy to? A, nie da się. Z tego, co się dowiedziałem, trzeba dać mu 15 mięsa, ponieważ jeleń jest głodny. No, w sumie to jest normalne, ja też czasem jestem głodny. <laughs> Jak tak pomyślałem, to przecież jeleń nas nie zaatakuje, bo jest ranny. Czyli co, my wygraliśmy gierkę. Ej, wygraliśmy gierkę, ale super. O nie, zaraz mi się ognisko spali. Ale serio. <laughs> Tak teraz mam taką rozkminę, że nam się nic nie może stać, bo jeleń jakby jest ranny. O, <laughs> mamy handlarza. Dajmy mu króliczą stopę. Ja mam taki plan, widzowie. Weźmy sobie dobrą torbę, ponieważ dobra torba <laughs> jest dobra po prostu. I zabijmy jeszcze wilka, żeby zdobyć włócznie i wtedy ogarniemy jedzonko dla jelenia. 3000 IQ, ała. O, i z pierwszego wilka mamy skórę. I zobaczcie, teraz moje 3000 IQ dajemy sobie włócznie i teraz ogarniemy jedzenie dla jelenia, jej! <laughs> O, mam mięsko, jeleniu. Kici, a nie, to jesteś jeleniem, dobra, nieważne. Dajemy mu jedzenie. Wow! Ale epic, widzowie! O, wywalił się. <laughs> O ja, jeleniu, już ci pomagam. Chodź tu, wstawaj. A, ej, czekajcie, on coś chce. Może ja mu dam to? A, on nie chce. A! Z wilkiem mnie za to. <gasps> Ja zginę. Nie, ej, ginę! Ginę! Aha. O, znowu go nakarmiłem, dostał drugą porcję. O nie, znowu się wywalił. No wstań, o nie. A czy te wilki znowu będą? Hmm? Patrzcie, znowu są te wilki. A, to jest niemożliwe ich pokonać. Jezu, ile oni zadają już połowę zdrowia, nie mam, nie. O, żyjemy. Jej, udało się. O, co on robi? Ej, on coś wącha? Albo mnie na przykład. Ej, dajmy mu teraz to.
Jo, wziął to! Dziwne coś fioletowe czy różowe, nie wiem. O, wywąchał. Ej, gdzie on biegnie? Jeleniu, czekaj. O nie. O nie, on chce mnie chyba gdzieś zaprowadzić. Okej. Co on robi? Jakaś scenka się odpaliła. O! Jeleniu! Ktoś z jaskini zaatakował. O nie. Jeleń się wkurzył. O, atakuje go! Ktoś te oczy atakował. O nie. To ta postać, która pobiła jelenia wtedy. <laughs> O, co tu się dzieje? Oj, ej, on go pokonał. Ej, jeleń pokonał go! Co jest? O nie. Aż ja się boję jelenia, jeszcze czerwone oczy ma. Jeleń zapamięta twoją pomoc i z czasem ci pomoże. O, bardzo spoko. Napiszcie w komentarzu, czy wy też już uratowaliście waszego jelenia. O nie, robi się noc i ja jestem ciekawy, czy co, nas teraz jeleń zaatakuje? No nie wiem, zaraz się dowiemy. Ej, chodzę sobie i chodzę. Wtedy, ej, no nie gadajcie, że to będzie taka łatwa gierka. Ale super, widzowie. <laughs> Ej, dosłownie nic nas nie atakuje w tej grze już. Jej, jesteśmy wolni, niczym ptak. Tej nocy zaatakują mnie kultyści. Ale słyszałem, że jeleń może nam pomóc w ataku kultystów i nas obronić. Ale czy jeleń nam pomoże? <laughs> Zaraz się tego dowiemy. O nie, będziesz atakowany dzisiaj wieczorem. Wróć do swojego ogniska. Teraz dowiemy się, czy jeleń jest po naszej stronie. Albo nie jest i nas zaatakuje razem z kultystami. Tajemnicza grupa zbliża się. No zobaczcie, atakują nas kultyści. Ale czy jeleń nam pomoże? No, zobaczmy, <laughs> zobaczmy. Patrzcie, atakują nas. O, jeleń, siema. A! O, ej, on właśnie nie atakuje nas, tylko kultystów. Wow! Ej, to jest piękne. <laughs> To jest piękne, widzowie. Wow. Po prostu czyste arcydzieło. Dzięki, jeleń, piona dla ciebie. Ej, nie uciekaj! Jeleń! O. Ale przynajmniej zabił nam kultystów. I ja jestem ciekawy, czy tak będzie teraz cały czas, więc zobaczymy, jak teraz drugi raz nas zaatakują kultyści. Patrzcie! Mityczna skrzynka jeszcze! Ale piękna. <laughs> Wow, na pewno dostanę coś dobrego, co nie? <gasps> Shotgun! Yo! O nie, sowa! Ej, czyli nie jestem sam. Ale w sumie sowa nie jest żadnym problemem. Zaraz zaatakują nas kultyści i dowiemy się, czy jeleń nam znowu pomoże. <laughs> Tak, ale widzowie, tutaj jeszcze nie byłem. I w ogóle to coś można spalić. Zaraz to zobaczymy, ale <gasps> co?
A, <laughs> tu nic nie ma. No ale kupa! Nie, słabo. Utknąłem. Nie, no utknąłem! Nie, no nie O, dobra, jednak wyszedłem. Ale mamy złotą skrzynkę. No to w sumie zawsze coś, widzowie. I co w skrzynce? Wow. To jest słabe. Teraz zobaczymy, czy jeleń znowu nam pomoże. Będziesz atakowany dziś wieczorem. Oj, właśnie, jeszcze miałem sprawdzić, ile to różowe coś daje paliwa. Ej, dużo! Ej, to nawet dużo! To daje chyba tyle, co węgiel. Spoko. Ej, dobre jest to różowe coś. Tajemnicza grupa zbliża się i teraz ci z kuszą idą. Więc będę potrzebował pomocy jelenia, żeby przeżyć, bo inaczej zginę. Uwaga, ej, jest jeleń! Co? Czy on nam cały czas pomaga? To jest 3000 IQ, dawaj jeleń. Bijemy ich, <laughs> pomagam jeleniowi. A masz, a masz, a masz, a masz. Dobrze, jeleń! Yo! Ej, jeleń jest boski! Kocham cię, mordeczko, mua! Sorry, o nie, ja go chyba spłoszyłem. Nie chciałem, sorry jeleń. Nie chciałem ci dawać całusa. <laughs> Więc widzimy się już pojutrze o 16:00. Miłego dzionka. Pa, pa!